Witaj. Bardzo się cieszę i dziękuję Ci, że wybrałeś, wybrałaś moją przepowiednię. Postaram się odpowiedzieć na Twoje pytanie tak, abyś mogła jak najlepiej dowiedzieć się, co Cię czeka w przyszłości. Teraz wybiorę trzy karty, a pytanie brzmi tak. Czy Twoje zdrowie się poprawi? Wybieram trzy karty z całej talii Tarota i sprawdzimy, co oznaczają te trzy karty. Wybierz sobie w myślach którąś kartę, którą uważasz, że do Ciebie pasuje i sprawdzimy, czy Twoje zdrowie się poprawi. Jeśli już wybrałeś, wybrałeś swoją kartę od jeden do trzech, to teraz zapraszam Cię. Odkrywamy te karty i sprawdzamy, co w nich jest. Pytanie było, czy Twoje zdrowie się poprawi, jeśli coś Ci dolega. Karta numer jeden. Karta numer jeden to Giermek Kielichów. Giermek Kielichów, kluczowym przesłaniem tej karty to nowy początek, nadzieja, delikatna poprawa. Ta karta sugeruje stopniowe odzyskiwanie sił, szczególnie w sferze emocjonalnej. Może wskazywać na konieczność zmiany nastawienia lub wprowadzenia łagodnych, ale regularnych praktyk leczniczych, na przykład zioła, medytacja, terapia. To znak, że Twoje ciało i dusza są gotowe na uzdrowienie, ale wymaga to jeszcze cierpliwości, uważności na sygnały organizmu. Karta numer dwa. Trójka monet. Trójka monet przedstawia współpracę, profesjonalną pomoc, długoterminowe leczenie. Karta podkreśla, że kluczem do poprawy zdrowia jest współdziałanie ze specjalistami, lekarze, terapeuci, fizjoterapeuci. Może też dotyczyć wdrożenia sprawdzonych metod lub systematycznej rehabilitacji. To znak, że inwestycja w zdrowie przyniesie efekty, ale wymaga czasu i zaangażowania. Jeśli wybrałaś, wybrałaś, wybrałeś kartę numer trzy, jest to karta dziewiątka mieczy. Kluczowe przesłanie tej karty to lęk, bezsenność, psychosomatyka, potrzeba uwolnienia od stresu. Ta karta ostrzega, że Twoje zdrowie może być osłabione przez niepokój, zamartwianie się lub tłumienie, tłumione emocje. Ciało wo- woła o uwagę. Bóle głowy, napięcia mięśniowe lub problemy ze snem to sygnały, by zająć się swoim stanem psychicznym. Konieczna może być zmiana nastawienia lub wsparcie terapeutyczne, aby odblokować proces uzdrawiania. Jeśli chcesz poznać swoją przyszłość i masz ochotę na prywatny odczyt z kart Tarota, to zapraszam Cię na moją stronę, widoczną na filmie lub w bio. Tam znajdziesz wszystkie informacje związane z moimi układami kart Tarota i tak samo tam są też inne wróżby czy rytuały. Serdecznie zapraszam. Pozdrawiam, cześć.